Proszę Państwa, w czasie Mistrzostw Europy w piłce nożnej przygotowaliśmy dla Państwa cykl wydarzeń pod ogólną, wspólną nazwą Łódź Miasto Kobiet. Oczywiście nie oznacza to, że te imprezy wszystkie będą przeznaczone nie tylko dla pań, bo między innymi w programie mamy koncert takich gwiazd jak Kaja czy rajd samochodowy Arabel Really, promocję najnowszej książki Janusza Wiśniewskiego Na fejsie z moim synem, czy zlot pań prezydent z miast, które posiadają prezydentów. Oczywiście również bardzo ważny element, czyli targi kobieta w wielkim mieście.
Przygotowaliśmy imprezę targową pod tytułem Kobieta w Wielkim Mieście, w ramach której będzie można zapoznać się tak naprawdę z wszystkimi elementami życia, bo tak naprawdę kobieta uczestniczy w każdym jednym elemencie i oczywiście zapraszamy nie tylko panie, ale i panów również, żeby poznać tą stronę, drugą stronę kobiety.
Koordynujemy wszystkie działania, których jest naprawdę, proszę Państwa, bardzo wiele. Ja tutaj dla Państwa przygotowałam materiały, które za chwilę rozdam. To jest kilkadziesiąt imprez o charakterze sportowym, o charakterze artystycznym, wydarzenia z udziałem gwiazd. Mogę powiedzieć, już Pani Prezydent powiedziała o wizycie Janusza Wiśniewskiego, będzie spektakl Ewy Kasprzyk, będzie Justyna Sieńczyło, będzie premiera spektaklu w Akademickim Ośrodku Inicjatyw Artystycznych, będą koncerty, festyn otwarty kobiet aktywnych, będzie festyn przy ulicy Piotrkowskiej, gdzie będą prezentowały się twórcze łodzianki, łodzianki, które tańczą, śpiewają i wykonują różne działania artystyczne, ponieważ będą namioty wystawione i w tych namiotach w formie kiermaszu łodzianki będą prezentowały swoje umiejętności. Również włącza się w to dużo instytucji sportowych, łódzkie Amazonki będą miały swój rajd w Arturówku. Będziemy również mieli działania z artystycznej gimnastyki, nie tylko dla pań. Także bardzo, bardzo dużo wydarzeń.
Jest to projekt, który ma charakter przede wszystkim taki panelowo-warsztatowy. Będą się odbywały przez 3 dni tego jednego weekendu. Będą odbywały się panele, warsztaty prowadzone zaproszone przez panią Agatę Młynarską osoby. Będą to osoby znane ze świata dziennikarskiego, redaktorki naczelne pism kobiecych. Będą to także osoby, także kobiety przede wszystkim, znane w ogóle z mediów. Kobiety, które można je potraktować jako kobiety, które odniosły sukces. Będą to panele na tematy biznesowe, poradnicze, porady rodzinne, porady finansowe, porady prawne. I także w ramach tego weekendu odbędzie się spektakl teatralny, będący taką pokazem takiej twórczej aktywności właśnie kobiet. Będzie stworzony przez kobiety, zagrany przez kobiety, także zaproszony przez panią Agatę Młynarską. No i oczywiście już wspomniany wcześniej koncert, którego dyrektorem artystycznym będzie Kaja, na którym będą zaproszone przez nią jej koleżanki, kiedy w dość niespotykanym repertuarze, w niespotykany sposób zaaranżowane. Po raz pierwszy podobno w takich konfiguracjach mają wystąpić.
Konkretnie, znaczy konferencja prasowa, na której będzie konkretny program już podany, jest planowana na początek drugiej połowy kwietnia. Także wtedy już dokładnie poznamy szczegółowy program tego wydarzenia.